Spawareczka czeka. Dobra, bierzemy się. Zaraz się tu wyspawa. Siemaneczko, dzisiaj czas wymienić oponki W sześćdziesiąt pięć, bo z tyłu się poprzebijały u dokurwiatora, jak jeździliśmy, a przód to są tak spróchniałe, że <laughs> też tylko patrzeć, kiedy pękną. Kupiłem opony, zaraz wam pokażę, jakie żem wziął. Za duże. <laughs> Dobra. Do tych siatek, kurwa, nakradł. I teraz tak, o. Proszę bardzo. Żem kupił oponki yy, i kupiłem dwieście pięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć R osiemnaście, nie? I się połaszczyłem, bo takie ładne. A na samochodzie mam dwieście trzydzieści pięć na pięćdziesiąt pięć R osiemnaście. No ta. <laughs> Ja myślałem, że ten rozmiar taki, nie? Ten dwieście trzydzieści pięć to jest szerokość opony. Że tutaj, nie? Że szersza będzie. O, mówię, wezmę dwieście pięćdziesiąt pięć, będzie szersza gumeczka. Będzie lepiej kleić. <laughs> Zobaczcie. <laughs> O kurde, o ile jest wyższa. I co teraz? E, także tak, no szkoda. Za późno kupione są. Michelinki, kurwa. <laughs> A więc zakładamy. Może będzie dobrze. No tu trochę jest zmiażdżona, nie? Mało trochę powietrza. <laughs> Może będzie chodzić. Kurwa. <laughs> Za wysoka jest to wpyte. Zobaczcie, gdzie tam jest kurwa felga. Nie wiem, czy to w ogóle będzie tutaj funkcjonować. Na styk. <laughs> Ale kupione trzeba założyć. Może na tyle będzie trochę lepiej. Co on taki kurwa jest obijany? Ale na tyle to już w ogóle tam chyba sprężyna jest pęknięta. I nie wiem, <laughs> nie wiem, czy to wejdzie. Musi być, już za późno kupione. Dobra, zdejmujemy kółeczka, jadę na, do wulkanizatora, żeby pozakładał i spróbujemy je zamontować. Tam proszę ja was, E trzydzieści dziewięć stoi. Też o, gumeczki rozpieprzone. I kupiłem do E trzydzieści dziewięć, proszę bardzo, jakie. Gurbą. Tylko, <laughs> tylko one są jakieś takie jakby z plastiku. Ta guma jest taka jakaś Jakby plastikowa. Tu jeszcze mam jedną gumeczkę do kobiety samochodu. Ten bok tak cały rozpruła o bramę. Dokupiłem jedną, mam nadzieję, <laughs> że będzie, że dobrą, że wziął. Żeby znowu z takimi profilami nie było problemu. Ciekawe, czy to w ogóle uszczelni. Jak to tak poryte. <laughs> Kurwa, jak rant tutaj zjechany jest. Aż zadziory są. Może uszczelni. Chyba ją postawię całą na kobyłkach w powietrzu i wtedy wszystkie kółeczka będzie można zdjąć i zawieźć do założenia. No tak. Dawaj, lebareczek. <laughs> Weź tu znajdź. Ajajajajaj. Dobra, ale warujemy i spróbujemy kobyłeczkę podłożyć. Dobra, max. Kobyłeczka. Da się tak opuścić? Czy nie da się opuścić tak? Nie pierdolnie coś? No stoi, no. Dobra, z drugiej strony idę jeszcze tak podniosę. Tuti. A, tu jest sprężyna pęknięta. I tu kawał. Tam może spaść z kobyłki, kurwa. Patrzcie, tak podłożyłem, że może się ześliznąć w tamtą stronę. Czy ja bym wziął cztery koła do samochodu? Cztery opony i cztery koła, nie zmieszczą się. <laughs> Dobra, bierzemy sam przód na razie. Tego chyba nikt nie odkręcał. O, jak poszło. Człowieku. Nie, to po prostu ktoś dokręcał normalny. <laughs> Ja musiałem tego nigdy nie odkręcać, bo się pięknie odkręca. A ty żeś rureczkę przygotował. <laughs> Kurwa. Słabo ktoś dokręcił. Mogło puścić. <laughs> Ale zjebane kółeczko. No ta. Tu jak wyrwało, człowieku. A on sam nie zmienił? Gumeczek? Może bym zmienił. Jakie klocki są porządne. O.
Dobra, zobaczmy, czy tutaj... Żem odkręcał te koło już kiedyś, czy nie? Ja pierdolę, odkręcona śruba była. <laughs> Niedokręcona śruba była. Człowieku, nikt... Jak ktoś słabo podokręcał. No to ja robiłem. Dwa, cztery, pięć. No jedna niedokręcona. Oj, oj, oj. Patrz, tak się można wpierdolić. Złapać rączką. To szerszej czy to osa siedzi? Ni to duże, ni to małe. Skurwysyn zimuje. Jednego mniej. Nie wiem, w którym miejscu jest pęknięcie. Tam jest pęknięcie z tyłu jakieś. I tu jest pęknięcie, no. Na tej wysokości pękło. Dwa zwoje są zjebane. Dlatego tutaj ta strona yy, trochę leży przechylona na tą stronę. Dobra, jadę do wulkanizatora, żeby przełożyć gumeczki. Zobaczymy, czy wejdą. Czy wejść wejdą, ale pewnie będą strasznie obcierać. <laughs> Do poprzekładania mam siedem opon, więc zamówiłem sobie mobilną wulkanizację. O, podjadą i, i mi tutaj elegancko zrobią. Zdejmuję e, gumeczki i nie będę musiał kursować parę razy do wulkanizatora. <laughs> Główka pracuje, kurwa. <laughs> Ja ciekawe, ile przytuli. Także o, zaraz majster podkręca, postawi na kubełeczkach bawareczkę i przód jest ładny. Przodu nie trzeba wymieniać, tylko robimy tył. Zamontujemy do E trzydzieści dziewięć turbosprężarkę, kurwa, jeszcze. Taką prowizorkę zrobimy i pewnie jeszcze do kurwiatora pojedziemy tam po tych płytach pojeździć. Więc trzeba kółeczka wymienić. Kurwa, gdzie tu podłożysz? <laughs> Jak to podłoga próchno. <laughs> No tak. Kurwa, nie mogę podłożyć. Muszę pod te wahacze gdzieś. O, kupeczki tu widzę jakiegoś kunolisa, kurwa. Żeby nie wyskoczył mi, kurwa, spod tego. Jaki kunolis. O, za daleko żebym wziął. Baja bongo. <laughs> Baja bongo.
Mogę na tym położyć? Nie wygnie się? Aluminium jak pierdolnie pęknie. Może nie. O Jezu. <laughs> Odsuń się pan. Będzie trzymać? Ej, chyba będzie... O Jezu. Ej, chyba będzie trzymać. A, tylko może się stoczyć, kurwa, do tyłu. Muszę coś podłożyć pod ten. Komputer daj. <laughs> Dobra, podłóż pan. Nie stoczył. <laughs> Komputerem tuna. Teraz się nie stoczy. Ba, jaki wzmak jeszcze jest. To nieraz strach otworzyć, żeby tam się osy nie zagnieździły, gniazda jakiegoś. Że otworzysz i od razu rozerwiesz im gniazdo i ci na łeb wszystkie. <laughs> Bo tam gdzieś mi zrobiły gniazdo osy. No, poszło. Patrz, jak były dokręcone. Elegancko udało się tym odkręcić. <laughs> Kunolis do fryzjera leci. Kunolis! Kunolis już się nie słucha. Kunolis! Nie słucha się mnie w ogóle. <laughs> Bo wie, gdzie jedzie. Skurwysynu ty. Patrz na jakie kółeczko. <laughs> Jakie powrosle, kur... Normal. Nie wiem, czy te dystanse nie pójdą. O, shit, ale nawinęło się. Nie wiem, czy te dystanse nie będę musiał zdjąć. Bo strasznie kiepsko się prowadzi samochód teraz. <laughs> Patrz, jaką linkę będziesz miał elegancką. Ryba. O człowieku. Ale jak się trzyma elegancko, patrzcie na wkręciki. <laughs> I elegancko się trzyma, to trzeba noża przynieść. Widzę, bo nie zdejmiesz tego tak. Dobra, odkręcamy z tej strony. O, ta strona mocniej była dokręcona. Kółeczko całe, ale tam też nawinięte sznurków. Mamy pozdejmowane, teraz muszę tylko sobie obciąć te sznurki. Dobra, mam nożyk, zaraz majster tutaj poprzecina. No dobra, pozdejmowane. Muszę sobie tam przygotować. Tutaj daj. Ciągpa. <laughs> O, zaraz sobie porównamy. Majster kupił zimóweczkę. Czy takie same <laughs> kupiłem opony dla kobiety? Idę przyniosę. E, taką samą żem wziął. Taka sama. Tu kobieta zawadziła, nie? O bramę i rozpruła taką dziurę wielgalachną. Na upartego ja bym to skleił. <laughs> Ale strach z taką gumeczką jeździć, nie? E, lepiej kobieta niech ma porządne. Ja bym mógł jeździć na sklejonej superglue. <laughs> Kapnąłbym superglue i by trzymało. No no pewnie, żeby trzymało. Poksyliną od drugiej strony. <laughs> Dobra. To też jest do wymianki. Ale to jebało felą. Kurwa, <laughs> odprysło. No, odprysło tutaj. Dobra, pierdolisz ma. No jeszcze te, te z przodu będę musiał zdjąć też do przełożenia, bo są bardzo popróchniałe. Mam nadzieję, że będą te opony dobre. <laughs> Żebym nie założył na marne i trzeba będzie zdejmować. Jedną założę i zobaczymy. <laughs> No nie wiem, kurwa. <laughs> Czy będzie chodzić? Będzie, będzie chodzić. Musi. Ups. Dobra, przygotowany jestem na wymiankę. Dobra, patrzcie, tutaj jest tak popieprzona felga. Muszę, <laughs> muszę ją troszkę diaksikiem zregenerować, bo takie zadziory są i to może porozcinać <laughs> oponkę. Będzie. Ładnie, nie? Zaraz majster zamontuje do E trzydzieści dziewięć i będzie chodzić. <laughs> Zobaczcie, co w E trzydzieści dziewięć było założone. O. A, kurwa, ze smołą było. <laughs> I nieprzebijalne. O. Gumeczki, dlatego tak długo chodziły. Zakładam gumeczki, obojętnie w, któr- <laughs> w którą stronę będzie się kręcić, nieważne. Dawaj pan, zakładaj. Już pierdolę. W którą stronę teraz?
O, trafiłem. Te? Trafiłem elegancko. Opsa. O, bo dystans spada. <laughs> Nie wkręca się. Wyciągamy kobyłeczkę. I luks. Komputer się nie pogiął, nie pogiął. Będzie chodzić. Dobra, chwila prawdy, zobaczymy, czy kółeczko wejdzie tutaj. Wejdzie, tylko tu sprężyna jest pęknięta i może wcierać tutaj. Zaraz zobaczymy. Kurde, tu jak blisko. Dobrze jest. Już takie kupione, takie muszą być. Kurde.
Chłopie, coś ty zrobił.
No nie wiem. Chociaż jak usiądzie, to to się powinno oddalić, bo będzie gdzieś tu.
Tak, oddali się wtedy, no. Bo on teraz się opuścił.
Będzie chodzić. Ciekawe, czy powietrze nie zejdzie z niej. To jest ta, co szlifowałem diaksem, no.
To by uciekało. Ale tu będzie problem.
Mm.
Tu będzie problem. Nie założę.
Nie założy.
Nie.
Trzeba tu diaksem odciąć.
Zobacz. Tak.
<laughs> Kurka wodna.
Tu nie ma, nie ma opcji.
To musi tak zostać chyba.
No. Nie ma opcji, no.
A może na styk by wlazło?
No to zaraz tamto koło zobaczymy. Poczekaj, no odkręcę już.
A no tak, możemy założyć tam to koło.
I tamto koło.
<laughs> Może będzie się obracać. Albo tu diaksem się zaszlifuje <laughs> ze skosa gumeczkę.
No.
Może.
Kurwa, no nie.
Jakby miało chodzić. Najwyżej tu wytrze te plastiki mi. Albo się je odkręci.
Kurde, jeszcze na przegląd chciałem tym jechać kiedy. Wlazło?
No, nawet się kręci.
<laughs> Tak się opony kupuje, kurwa.
Ale... Ale na, na łupach dotrze.
<laughs> Na styk. Dotrze na tych?
A jak? Zaraz opuścimy, to czekaj, to zobaczymy, co się będzie działo.
Nie, wygląda, jakby nie dotykało tam.
Oj.
Będzie słychać, jak będzie tarło.
Oj, zobacz.
Wgniotło? Kurde, milimetry tam są.
No, milimetr tam.
Zastanawiam się, czemu ja takiego sprzętu sobie nie kupiłem. <laughs> Tylko tym lewareczkiem tak pompuję. O kurwa, człowiek, jakie to są ciężkie koła. <laughs> Na parking nie włączyłem, tylko się koła kręcą? Co jest grane?
Odnieśli do kobyłki.
No, ja bym właśnie poprosił. To ja bym te kobyłki powyjmował. Zaraz zobaczymy, jak się opuści te kółeczko. Dobra. Mhm. No i chwila prawdy.
Nie, to będzie lepiej niż z przodu.
<laughs> No tu będzie luks. Z tamtej strony z tą sprężyną pękniętą może być chujowo. E, będzie chodzić. Tu jest luks. Także o, babareczka odżyła. Proszę bardzo, jak ładnie wysoko stoi. Kurwa, jakby się coś normalnie zaczepiło. Ona opadła? Opadła. Tyle opon trzeba zutylizować. Yy, zaraz, na wulkanizacji chyba dziesięć złotych biorą od opony. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedem dych. <laughs> Kurwa. Ale nie uwierzycie, zaraz wam pokażę tamtą, jak ona wysoko stoi. Tara. <laughs> Kurwa, człowieku, możesz tam przejść, po, przeczołgać się pod samochodem. <laughs> Jak wysoko stoi. <laughs> Holy shit. A tutaj jest normalnie centymetr luzu. <laughs> Od tego kielicha tego amortyzatora. Z centymetr luzu jest. Będzie chodzić.
Kurwa, tak się opony kupuje. <laughs> Piękna sprawa. Na dużych balonach to i szybsza teraz będzie. No tak. No także teraz E sześćdziesiąt pięć terenowe je. Zobaczmy, jak chodzi i czy nie będzie tarło. Także o, jest luksus. Na razie nie słychać, żeby obcierało, jedynie co, no to obciera przy dużym skręcie, tak jakby gdzieś tam o plasticzek jakiś lekko przycierało. Luksusowo. Będzie chodzić na tych gumeczkach. Bardzo dobry zakup, <laughs> kurwa. Nie wiem jeszcze, wiecie, jak będzie na dołach skakała, nie? Co się będzie działo. Będzie na tyle, samochody przygotowane do pałowania. Oszalał! Nie no, samochody przygotowane, już można, że tak powiem, troszkę je poprzestawiać, bo chciałem tam W trzydzieści dziewięć pogrzebać przy tej turbinie. Yy, tam jak zamontujemy tą turbinę, to ją potem przestawię tamtą do rodziców, a tą przestawię tutaj i będziemy przy tej dłubać. Trzeba dokończyć, kurwa, projekt Bugatti Veyron. No i co, byłoby na tyle, jak widać z majstra szczęściem. <laughs> Na styk udało się oponeczki założyć. <laughs> Będzie chodzić. Yy, no tak, poprzekładane, poprzekładane, bardzo dobra robota. Przygotowane do upalania znowu. Yy, mam plan. Wiecie, co chcę zrobić? Chcę wybebeszyć E trzydzieści dziewięć z tych wszystkich plastików w środku, z tych foteli, z tego wszystkiego wyczyścić. Odchudzimy ją i zobaczymy wtedy, jak będzie szła, kurwa, po płytach. <laughs> Do kurwiatora na shortboardingu. No tak. To się już dokończy Bugatti Veyrona i akurat będzie. Także pewnie dopiero na wiosnę <laughs> pojedziemy. Najpierw musimy tym drutkartem pojechać. Dobra. Byłoby na tyle. Git malina, do następnego. Cześć! Tak się opony kupuje. <laughs> Kurwa. Będzie chodź.